M G trzydzieści cztery. Jeden z najsłynniejszych karabinów maszynowych drugiej wojny światowej. Niemiecka broń, która przeszła do historii jako pierwszy uniwersalny karabin maszynowy masowo wprowadzony do użytku. Uniwersalny, czyli taki, który mógł pełnić rolę zarówno ręcznego, jak i ciężkiego K M U. W roli C K M u umieszczano go na specjalnej trójnożnej podstawie. Broń stworzył Louis Stange. Trafiła w ręce niemieckich żołnierzy pięć lat przed wybuchem drugiej wojny światowej. A jaki K M służył Niemcom wcześniej? Inna broń tego samego konstruktora. M G trzynaście. Ten egzemplarz odnalazłem w Muzeum Historii Wojskowej Wysp Kanaryjskich na Teneryfie. Nazwa wskazywałaby, że broń powstała przed pierwszą wojną światową, ale to mistyfikacja, aby zmylić Brytyjczyków i Francuzów, którzy po Wielkiej Wojnie starali się patrzeć Niemcom na ręce. Produkcja broni ruszyła w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Zasilał ją standardowy nabój karabinowy Mausera kaliber siedem dziewięćdziesiąt dwie setne milimetra. K M ważył ponad trzynaście kilogramów i miał szybkostrzelność wynoszącą pięćset pięćdziesiąt strzałów na minutę. W przeciwieństwie do późniejszego M G trzydzieści cztery nie był zasilany z taśmy, a przy pomocy magazynków. Ten, dwudziestopięcionabojowy, można oglądać w Muzeum Obrony Wybrzeża w Helu. Niestety samej broni tu nie znajdziemy. Mimo że gorszy od M G trzydzieści cztery, lekki karabin maszynowy M G trzynaście i tak był wykorzystywany przez Niemców podczas wojny. Powód był prosty. Najnowszej broni maszynowej nie starczyło dla wszystkich żołnierzy. Warto pamiętać, że stanowił także główne uzbrojenie czołgu Panzer jeden. W wieży instalowano dwa takie K M-y.